To twój sok z gorzkiej dyni. Chyba o tym jeszcze nie wiesz, ale człowiek nie jest w stanie tego pić. Jak to piję, czuję się, jakby ktoś mi odciął język. To nie ma porządnego smaku, jest takie gorzkie. W domu unosi się zapach kiru, a ty mi każesz pić sok z gorzkiej dyni. Mamo? Co ty robisz i dlaczego? Na pewno słyszałaś sformułowanie rzucać grochem o ścianę. Właśnie widzisz tego przykład. On i tak zrobi po swojemu. Nie będzie brał leków, będzie jadł co chce, ale trudno, niech choruje. To prawda. Spójrz na niego. Dolewa oliwy do ognia. Dlaczego mnie obwiniasz? Obwiniam jego. Pokażę ci coś. Przesuń się. Przesuń, nie. Co to jest? Spójrz na to.